Matkę Bożą proszę o pomoc w dzisiejszym kazaniu. Mario, prowadź wszystkie moje myśli. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Święty Michale Archaniele, Święty Józefie, Święty Piotrze, Święty Pawle, Święty Antoni, Święty Kazimierzu Królewiczu Jagiellończyku, Święty Andrzeju Bobolo, Święty Ojcze Pio, Święta Siostro Faustyno, Święta Katarzyno Emmerich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Usiądźmy wygodnie, moi kochani, w naszych miejscach. Przyglądnijmy się słowu Pisma Świętego. Dziś mamy miesiąc po wyjściu Egipcjan z Egiptu i zaczyna się szemranie. No bo dzieci, tak jak dziś mamy trzydzieści kilka w cieniu, czterdzieści w słońcu, no to na pustyni to mieli to na zawołanie bez przerwy. Noce mroźne, brak wody, brak jedzenia, więc miesiąc wytrzymali, czyli parę tygodni po wyjściu, przejściu przez Morze Czerwone. Ale już ich biadolenie jest inne. Przed morzem było, czemuś nas wyprowadził. A dziś biadolą, obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej. Już boją się Boga. Już się uwzględnia tego, który karty rozdaje. Ale to dopiero początek edukacji, bo Pan Jezus, Bóg Ojciec wyjaśnia bardzo prosto, że będzie ich doświadczał. Dlatego podda ich próbie, ześle im pokarm poranny i wieczorny, później to będą ten manna, będzie później przechowywana w Arce Przymierza na pamiątkę dla pokoleń. Później będą biadolili nad manną, będą biadolili nad mięsem, że codziennie znowu. Znowu nie będzie wody, będzie później kwestia chwały. Kto tu jest ważniejszy, bo nagle będą chcieli przyjąć funkcje kapłańskie. Dlatego dziś nad Aaronem co się ukazuje? Chwała Pana. To są pewne procesy, gdzie Bóg wychowuje. Słynna zgraja Abirama, ten napis macie przed bramą, dwieście osób zapadło się pod ziemię na oczach, bo uzurpowali sobie przywilej kapłański, naczynia miedziane zostały tylko po nich na zewnątrz, reszta na oczach całego obozu zaposzło pod ziemię. Dlatego Bóg wie, jaki ma trudny element. To nie tylko chodzi, że Żydzi są trudni, każdy człowiek jest, moi drodzy, w swojej filozofii trudny, a w pysze to już nie do okiełzania. Dlatego mówi Bóg tak, chce ich tak doświadczać, czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Tak się buntowali, tak byli krąbni, że mogli za kilka tygodni być w ziemi obiecanej. Bóg na czterdzieści lat podjął decyzję, aż wymrze to pokolenie pełne buntu i gniewu. I dzisiejsza Ewangelia, Pan Jezus opowiada przypowieść, jutro będzie wyjaśniał o siewcy. Posłuchajmy, jak to do tej przypowieści doszło i, moi drodzy, co się wcześniej wydarzyło. Uczniowie, moi drodzy, aniołeczki mi przyniosły dwadzieścia jeden. Nic się nie stało, pamiętam, bo to dokładnie przygotował. Może tu gdzieś być albo nie być. Są w Betsaidzie, to się dzieje. Betsaida jest po prawej stronie Jordanu, na wysokości, gdzie wpada Jordan do Morza Galilejskiego. W stronę rzeki mierzy się od źródła, czyli stojąc na źródle w kierunku ujścia określamy. Czyli, moi drodzy, Grzenia jest po jakiej stronie Wisły? Po prawej. Bo tu na południu ma Wisła, Wisła ujście, jak staniemy sobie kuferkiem do źródełka, a patrzymy na Gdańsk, mamy wtedy po prawej do rzeczy. Dzisiaj Betsaida jest bardzo daleko, paręset metrów od jeziora, a to był port, więc wielu tak zwanych specjalistów od słów będzie mówiło, Ewangelia kłamie, no bo byłem dzisiaj i Betsaida nie jest nad brzegiem jeziora. No bo rzeka Jordana niosła przez dwadzieścia wieków mułów, wysokie brzegi się posypywały, więc siłą rzeczy, dzieci moje, zmienił się wygląd terenu w okolicy Betsaidy. Powyżej, moi drodzy, jest Korozaim. Za czasów Jezusa można było do Korozaim łódką aż tam dopłynąć. Pan Jezus znajduje się w mieszkaniu Piotra. Jest tam u niego jego żona. Uciekła od mamy, bo nie wytrzymała gderania teściowej. Piotr jest przeszczęśliwy, oczywiście tłum ludzi przed jego domem. Domagają się, by wyszedł Pan Jezus na zewnątrz. Piotr wychodzi na balkon, poucza ich: pozwólcie mi, żebym w końcu był sam na sam z moim Zbawicielem, bo cały czas. A Pan Jezus do niego, z tyłem do niego żartuje: Piotrze, można by sądzić, że nigdy mnie nie widujesz, że wyjątkowo jesteśmy dziś razem. Tu jest Piotr, troszkę oburczony na Pana. Pomiędzy tobą a mną są ludzie ze swymi chorobami, zatroskani, słuchacze, ciekawcy, oszczercy, wrogowie. Nigdy nie jesteśmy sami, ty i ja. Piotr jest naprawdę nadąsany. Ależ ja nie widzę różnicy, Szymonie, mówi Pan. Moja miłość jest ta sama, moje słowo jest takie samo. Czy to mówię ci je prywatnie, czy kieruję do wszystkich? Czy to nie to samo? I tu Piotr zaczyna Panu wypowiadać. Co z tego? Mówisz, słyszę cię. Skończysz mowę, ja zapominam. Nic nie pamiętam z tych słów. Pan mu mówi, przyjdzie czas, będziesz wszystko perfekcyjnie pamiętał. Nie bój się, to wszystko to zostanie w tobie. Piotr już taki zrozpaczony, Pan mówi, nie sądzę, ludzie są także z was zadowoleni. O tak, z tego co robimy, bo torujemy innym przejście, w tym celu rozpychamy się łokciami, nosimy chorych, zbieramy jałmużnę i mówimy, tak, tak, nauczyciel to tam. No nieraz niektórzy z was, kiedy są słabsze dni, to tak się dąsają na księdza Piotra. Ja wszystko, wszystko dla to, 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 a ksiądz to, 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 to. Więc dziś za, zawsze, kiedy macie coś do mnie, że jesteście niedoceniani, że was w ogóle nie widzę, że was nie kocham, do tego zdarzenia Piotra z Panem Jezusem, bo on mu wszystko wytykał. Tak, tylko się łokciami rozpycha, chorych przynosić, gonić po jałmużnę, no i pokazywać, tak, tak, nauczyciel to tam.
Później go Pan Jezus uspokaja, wyjaśnia: Piotrze, to co mówiłem do tłumu przy tobie, w tobie też to zostaje, to wyjdzie. Piotr jest zawsze pokorny, kiedy po swoim wulkanicznym zachowaniu Pan go uspokaja, zawsze przeważnie mówi tak: ty to mówisz, Panie, więc ufam Twemu słowu. I wtedy Pan Jezus opowiada tu zdarzenie o trzech mężczyznach, którzy przyszli do Niego. Jeden spontanicznie, drugi, ponieważ go prosiłem, trzeci ogarnięty entuzjazmem. Dwóch pierwszych Pan zostawia, tego trzeciego ogarniętego entuzjazmem. Pan Jezus odtyk, odgarnia. Najczęściej, ja, znacie jak to nazywam, mistyk, wystyk. Bo to jest ogarnięte entuzjazmem, to na dwie godziny. Później wystygnie. To, to tak jak młodzież na koncercie. Wrzaski, piski, a później nawet nie pamiętają, kto śpiewał i o czym to było. Następnie Pan tu wyjaśnia dziwny fenomen. Dlaczego kapłani nie przyjęli Pana Jezusa, a przyjmują poganie i grzesznicy? Że taka większość jest ich zawsze przy nim. Tak jest. Stawia się silne przeszkody gotowości podążania za Mesjaszem właśnie dzieciom tego ludu. I rzecz bolesna do wywiedzenia jest ich tym więcej, im wyższa jest klasa w społeczeństwie. To się, to się dzieci nie zmieniło. Tak żebyście przejrzeli. Troszkę przywódcy Kościoła zaczynają się budzić. Papież był teraz w Boliwii. Jakie pan panegyriki mówił na cześć ludu prostego. pięćdziesiąt minut mówił w La Cruz swoją homilię, ponoć z ogromnym patosem, ale odnosząc się do ludu prostego. Ten sam problem miał Pan Jezus. Jeśli by wtedy była partia P O i ich zwolennicy, też by niewielu poszli za Panem Jezusem. Jeśli wtedy byłby tygodnik powszechny, dzieci, niewielu by poszło. Jeśli byłby znak, to samo by było. Jeśli byłby gość niedzielny, to samo by robiono i uważano się, że są z wyższej mąki, a to, co mąci i przekazuje, to tylko dla ludu nieczytanego, nieczytanego, niepisanego, głupiego, zawszonego galilejskiego, czy brudasów judejskich, jak to niejednokrotnie słyszeliśmy z tego miejsca, kiedy faryzeusze określali, kto chodzi za Panem Jezusem.
Dlaczego więcej jest pogan i grzeszników, którzy idą moją drogą? Dlaczego ci przyjmują to, co mówię, a inni nie? Dlatego, że synowie Izraela są podobni do perłodajnych ostryg, które zakotwiczone są, czy raczej wtknięte w rafę, na której się zrodziły. Są nasyceni, przepełnieni, nadęci swą wiedzą i nie potrafią zrobić miejsca dla mojej nauki, odrzucając to, co zbędne, aby przyjąć to, co konieczne. I później Pan Jezus zebranemu tłumowi opowiada przypowieść. Pole koło domu gospodarz ma obrobione, zadbane. Po ojcu, które odziedziczył, jeszcze nie jest do końca wyczyszczone, dzieci są kwasy. Znaczy chwasty, tarnie. Tak nasiał zboże. Kto chce zrozumieć ten e, mechanizm, to mogę pokazać, jak trawy wysokie porosły na ziemi, którą w jednym miejscu przeryłem koparką, usuwając miedzę, nie siejąc nic. Dzieci są takie trawy. Rozumiecie? Idą tarnie drzewa. Jakbym tam, a to na wiosnę było czyste, była sama ziemia. Dzieci, jakbym posiał tam trawę, znaczy zboże, no to by parę się przebiło. Rozumiecie? Trzecie pole to kupił, ale nie sprawdził, była ziemia pulchna, posypał, a tu się okazuje, że to była cienka warstwa ziemi, a pod spodem kamienie. Myśmy mieli takie pole na ubocy. Pochylone, gdzie był garb, były kamienie, troszkę ziemi. Zawsze, zawsze zboże było takie. A gdzie była ziemia, było trzy razy większe. Kopaliśmy ziemniaki na tych skałach, zawsze były malutkie ziemniaki. U dołu zdecydowanie większe. I czwarte pole to sam poniszczył, bo chodził do innych pól na skróty, więc porobił ścieżki. Tych dróg było co niemiara. Więc jak on tak chodził, ludzie tak chodzili, też posiał, bo to ziemia jest, była miękka, wydawać by się było, że wzejdzie. Tam dzieci nie zeszło nic. Bo nie, niewiele wpadało w ziemię lub w ogóle ziarno, ptaki wydziobały. Więc kiedy przyszedł patrzeć na pola, był załamany. Nad ostatnim, przedostatnim płakał, bo praktycznie nie miał plonu. Tyle do dzisiejszych Ewangelii. Zaznaczam, dwa razy już o siewcy były Ewangelie, ale za każdym razem traktuję to tak, jak było to po raz, po raz pierwszy, więc nie posądzać mnie o powtarzanie, tylko chcę zbudować cały cykl, moi drodzy, kazań o Słowie Bożym na cały rok, abyśmy mieli większość kazusów, moi drodzy, przerobione. A teraz idziemy dalej za Panem Bogiem, za Bogiem Ojcem. Bóg Stworzyciel, punkt chyba dziewiąty, literka I. Pan Jezus nam tu wyjaśnia cały czas w punkcie dziewiątym o pochodzeniu duszy, formacji, przeznaczeniu duszy. Dziś jest rozdział I, niedługi, więc i Państwu będzie troszkę lżej ze mną.
Dziś chyba padł rekord nadgrzejenia, bo w cieniu po południu o osiemnastej trzydzieści stopni. W miejscu, gdzie nie dochodzi słońce. Córko, nie lękaj się. Jestem przy tobie. Nigdy cię nie opuszczę. Posłuchaj mnie. Orędzia, które ci podyktowałem, mają ci posłużyć jako pomoc w budowaniu ufności twej duszy. Zadanie wytyczne, jakie Bóg daje duszy, to przy każdym orędziu przypomina o tym. Budowanie ufności. To jest, moi drodzy, klucz do zwycięstwa. Zapamiętaj to jedno, co jest najważniejsze. Jestem Twoim Ojcem i kocham Cię. Twych, tych dwóch rzeczy nic nie może zmienić. Dlatego przygotowując się do naszej uroczystości Boga Ojca, musimy pamiętać, jest naszym Ojcem Bóg i kocha nas. To się nigdy nie zmieni. Dlatego nie powinnaś się obawiać. Zawsze w momencie pokus, jak i również upadków, szukaj mnie i od razu chwytaj mojej, moją mocnej, chwytaj mocniej moją dłoń. Dziś wam mówiłem o tym lekarstwie. Najświętsze serce Jezusa, cnót wszelki, bezdenna głębino, zmiłuj się nade mną. To jest to chwytanie się za rękę. Kiedy ci nic nie wychodzi, kiedy cię okradli, wziąłbyś toporek i tłukł wokoło, kogoś kogo spotkał, wołasz Pana Boga, przyjdź, daj mi. Boicie się. Już mi teraz, jak mi ktoś powie, no tak, ksiądz ma cnotę odwagi, no ale ja taki nie jestem. To mnie dziadu skończony, bo ty nie umiesz wewnętrznie spotkać się z Bogiem. Kiedy ci portki drzeją i do portek narobisz, no to wtedy mówisz i prosisz o odwagę. Najświętsze serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino. Mówisz to z wielką pokorą, zmiłuj się nade mną i Bóg otwiera swoje serce i cnota męstwa wchodzi w ciebie. No oczywiście, że najlepiej się, najlepiej nie mieć nic, bo wtedy się nie ma żadnego wysiłku, kapujecie? To jest bardzo proste. Nie bić się o nic, niczego nie posiadać, psychologia stosowana, na swoje, mama zrobi, tata zrobi, państwo zrobi, wszyscy zrobią. Bóg pozałatwia. Wzywaj mojej pomocy. To Bóg niesłychanie lubi, On na to czeka. Nigdy nie gniewam się na ciebie. To mamy kolejny bardzo istotny kazus w tej naszej bitwie.
Bóg się nigdy nie gniewa, bo jest istotą czystą, krystaliczną. Zawsze czekam tylko, abym był wezwany. Miałem wziąć to dzisiaj kazania, bo czułem, że będą potrzebne to o sercu. Tam Pan Jezus wymienia. Wymienia wszystko, co ci potrzeba. Cierpliwości, męstwa, pracowitości, miłości, nadziei, wiary. Wszystko, mówi, wszystko, wszystko jest u mnie. Przyjdź. Dziś sobie uświadomiłem, jaka to jest prosta oferta, ale dzieci, jakie wielkie ćwiczenie. Żeby w jednym punkcie wyczytałem, że etap zjednoczenia z Bogiem na czym polega? Że On jest już moim chlebem powszednim. Matka Boża nas tego uczy. Zaczynamy dzień. Boże mój, spraw, aby w tym dniu. Następnie Duchu Święty nawiedź, jeszcze leżę. Wstaję, krótki pacierz, trzydzieści sekund, odniesienie do Boga. Zaczynam jakąś pracę, przywołuję Ducha Świętego. Po kolei, teraz w ciągu dnia mamy możliwość różnorakich walk, mamy tysiące mankamentów, a tu Bóg mówi, wzywaj mojej pomocy, ja wam dzisiaj pokazuję lekarstwo. Jeśli ktoś z was nie żyje Bogiem jak chlebem powszednim, nigdy w ciągu dnia nie przywoła Ducha Świętego, ani nigdy nie będzie błagał Boga przez serce Pana Jezusa, żeby mu dodał cnoty pracowitości, cnoty męstwa, cierpliwości, wytrwałości, wstrzemięźliwości. Dzieci, dzisiaj kilkakrotnie ćwiczyłem przy różnych atakach tę aklamację. Najświętsze serce Jezusa, cnót wszelkich, bezdenna głębino, zmiłuj się nade mną. Atak odchodził. Kupujecie? Atak odchodził. Dzieci, to działa. Tylko to musi być nasze przylgnięcie do Boga. Zawsze czekam tylko, abym był wezwany. Mów mi nadal o wszystkim. Mów mi o swoich pragnieniach, o tym, czego pragniesz i o tym, co znosisz z trudem. Chcę słuchać. Więc tu, niewiasty, macie popis przez, przed Panem Bogiem. Bo mnie, nie ukrywam, że mnie jest ciężko prosić, a mówi o moich pragnieniach Bogu, czego pragnę. To jeszcze w życiu tego mu nie mówi, że czegoś pragnę, żebyś mi to dał.
Znaczy, może to inaczej zwalam te, o tę telewizję, bo trzeba zapłacić ratę dwadzieścia tysięcy, to nie mój problem. Tak mnie Bóg nauczył, nie? To jest jego problem. Poskładał. Z opóźnieniem jednodniowym, ale poskładał. Chcę słuchać. Pamiętaj, ta relacja, którą stworzyłem, stworzymy na ziemi, będzie kontynuowana w niebie. Czyli to zjednoczenie, to życie wewnętrzne w Bogu, dzieci, jest już zapowiedzią nieba. Uczyń mnie sobie najbliższą osobą, najbardziej zaufanym przyjacielem. Zobaczysz moją ingerencję w twoje życie, moją pomoc i wsparcie, jakiego ci co dzień udzielam. Nie lękaj się, nie troszcz się o nic. Zwracaj się do mnie z każdą sprawą. Nie lękaj się, nie troszcz się o nic. Nie odmówię ci niczego. Tu przypominam, szczególnym momentem słabości w cudzysłowie Boga względem ciebie jest, komun- jest przeistoczenie, konsekracja i Komunia Święta. Wtedy też Bogu te różne sprawy swoje przedstawiajcie. Nie odmówię ci niczego. Nigdy nie przestanę się do cie, o, dla, o ciebie troszczyć. Wspieraj się na mnie. Odciążaj mnie twoimi sprawami. Proś, dla ciebie chcę być proszony, abym mógł okazywać ci moje miłosierdzie. Obciążaj mnie twoimi sprawami. Dzieci, wszystko polecajcie Bogu w przedziwny sposób. On później tak układa zdarzenia i sprawy, że, moi drodzy, nie zapomina o mnie.